AJ on the track.
Łap. Szybko, no, podpisz.
Dobra, biorę te itemy do ekwipunku, ale ty musisz się do mnie tepnąć, żeby wymiana była prawdziwa. Ej, a ja przypomnij mi, Piotrek, jakiego ty masz seta? Kupię tego seta za bacona. Kapibara, ja ci nic nie sprzedam. Ja nie sprzedam człowiekowi czegoś, to mnie za...
Patrz, masz to, masz to, masz to.
Mam.
Śpiewamy. No czemu się wytepałeś, chłopie?
S?
Ej, sprzedać seta 3, 3, w sumie trochę 4, 3 za bacona?
Piotruś. Piotruś, nic nie pisz jak coś, nic nie pisz jak coś.
Nie, mi to nie potrzeba. Tak ogólnie.
Widać.
Ej, jak tak ogólnie, to lawa ci spływa.
Jak to i lawa spływa do bazy?
Bo Kubuś ci skopiał dwa, to ci Kubuś skopiował i wiesz.
Ej, Kubuś.
Teraz nie mogę.
Chcesz mi zbundować taką jedną rzecz? Bo ja wiem, gdzie mi ta lawa raczej spływa.
Do czego? Kubuś, do czego?
A, jak będzie spływać, ja sobie zrobię szklaną teraz podłogę. Ej, nie, ja nie mogę zrobić sobie szklanej podłogi. Bo jak ktoś mi będzie się wkopywał od strony... Ej, jest taki problem. W sumie to nie jest problem. Weź się do mnie tepnij, dedykacja.
Ej, Wafel, wyzywaj.
Ej, ej, Wafel, ej, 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 dedykacja.
Co?
Zwyzywać twoją siostrę?
Nie, Wafel niech wyzywa twoją.
No, a ja mogę twoją.
Nie mam siostry, a nie mam w ogóle.
A w sumie to nawet rodziny nie masz.
A ty chyba.
Okres.
Zamknij. Zamknij ryja tam.
Moja siostra wygra z tobą wszędzie. On... Ty nie masz podjazdu do mojej siostry.
To dawaj walka, walka.
No dawaj.
Na wyzwiska, na wyzwiska.
Walka na teksty?
No.
Nie.
Ej, Hania, Hania, chodź tu, chodź tu.
Tak.
Chodź tu.
Dobra.
Masz. Wiem, że nie masz ochoty marnować swojej siły na... A nie powiem.
Co, już nie masz psychiki?
Dobra, a ty graj sobie w te twoje, jak to się nazywało? Te takie, no, no jak takie gówno.
Ej, co, przeszła już jej.
Ej, ej, powiem ci coś, powiem ci coś. Na górze róże, na dole, czekaj, jak to było?
Weź pedale.
Nie, czekaj, nie pamiętam. Muszę sobie przypomnieć. Nie. Coś to było, czekaj. A. Ej, ja się na chwilę wyciszę.
O, siostra mi musi oddała.
Górze róże, no.
Na górze róże.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Nie, jednak nie. Ej, czekaj. Nie, jednak nie. Ej, weź się do mnie tepnij. Nowość dziecko. Nie, ja nie mam dwubiegunowości. Dobra, też wypierdalasz.
Na górze, ej.
Ej, dobra, weź się do mnie dedykacja, weź się tepnij do mnie dedykacja.
Na górze róże, na dole dziecko. Twoja.
Na górze róże, na dole, nie wiem. Na górze róże.
Na górze róże, dobra, na górze róże, na dole twoja matka, twoja siostra to wolą surykatka.
O ty. Dobra, ej, dobra, weź się do mnie tepnij. Weź się do mnie tepnij, dedykacja.
Nie mam. Po co?
No, bo chcę ci coś pokazać. Patrz, patrz jak ja mogę podglądać tego wafla. No patrz! Patrz, widziałeś to? Ej, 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 weź chodź na chwilę.
A żeby
<laughs>